Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 12 października, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Paź Pentakli. Jesteśmy w żywiole ziemi, a więc to działanie będzie takie bardziej metodyczne i powolne. To działanie powinno koncentrować się jednak na zdobywaniu nowych umiejętności, na przyjmowaniu nowej wiedzy, na uczeniu się nowych rzeczy. Oczywiście ta forma nauki może przyjmować, może wyglądać różnie, mogą to być płatne formy nauki, ale też zdobywanie wiedzy w inny sposób będzie naprawdę bardzo przydatne. Skoncentrujmy się na tym więc, żeby działać w sposób taki dalekosiężny, w sensie, że to, czego będziemy się uczyć teraz, będziemy mogli zdecydowanie wykorzystać w przyszłości, więc dobrze jest dzisiaj robić takie już długofalowe plany. To jest młoda energia żywiołu ziemi, więc naprawdę jesteśmy na początku drogi. Zdobywanie nowych doświadczeń, zdobywanie nowej wiedzy to po pierwsze wymaga od nas albo będzie wymagało od nas dużej uważności, dużej rozwagi i takiego koncentrowania się na tym, co jest dla nas ważne. To zdobywanie nowych doświadczeń jest też potrzebne po to, żeby zmienić naszą perspektywę na to, jak patrzymy na świat na przykład. Dlatego dobrze będzie poświęcić na to wystarczającą ilość uwagi. Pamiętajmy, to wcale nie oznacza, że jeżeli nauczymy się czegoś nowego, to tylko w przyszłości można to wykorzystywać. Powoli, krok po kroku będzie można wykorzystywać nowe umiejętności, nową wiedzę, ale pamiętajmy o tym, że to właśnie takie długofalowe działanie przyniesie nam dużo większe korzyści w przyszłości. Dlatego to inwestowanie w zdobywanie nowych umiejętności, koncentrowanie się na tym będzie naprawdę bardzo ważne i myślę, że dobrze będzie przyjrzeć się temu, czy przypadkiem nie robimy tego zbyt pobieżnie. To tak samo jak już mamy dokończyć jakiś projekt, warto przyjrzeć się jeszcze, zweryfikować i nie tylko w szczegółach, bo to jest pełna koncentracja, więc jak najbardziej, ale też w jakiej formie to wygląda, w jakiej formie to jest, jak ogólnie, jaki zarys jest tego i czy to wszystko jest jasne, klarowne i zrozumiałe. Więc działajmy właśnie w taki sposób, żeby wykorzystywać swoje pełne skupienie, swoje pełne zaangażowanie, żeby właśnie dopracowywać coś, tak? Żeby zdobywać te nowe umiejętności. To też jest zdobywanie nowych umiejętności, choćby poprzez przedyskutowanie tematu z kim innym. Także to nie muszą być tylko i wyłącznie płatne formy nauki. Dlatego warto się na tym skoncentrować i w taki sposób do tego podejść. Działajmy w taki sposób, a myślę, że dzięki temu o wiele lepiej będzie nam mierzyć się też z rzeczywistością, która dopiero ma nadejść. Pozdrawiam.